Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Grow a Garden i dzisiaj będzie naprawdę OP taktyka, a dokładniej taki pewien glitch i bug. Wydaje mi się, że to totalnie nie powinno tak działać, no ale działa i słuchajcie, znalazłem naprawdę ciekawą rzecz i tutaj w tym momencie, w tym odcinku od razu wam to pokażę, także zostawcie łapeczkę w górę jak zawsze i jak zawsze zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego suba nie zostawiliście, bo dużo osób no subika mi nie zostawia, jest mega widzowie smutno, naprawdę jest mega smutno, bo staram się zawsze robić, wiecie, jakieś glitche, jakieś nowości, żebyście zawsze byli poinformowani i tym razem też wam się to naprawdę przyda. I to dotyczy sprinklerów, czyli wszystkich sprinklerów, Master Sprinklera, Godly, Advanced czy też Basic Sprinklera i można zrobić tą metodę na każdy z tych sprinklerów. I wtedy nie musicie iść offline, żeby generalnie te sprinklery zostały, bo one będą się tak bagowały, że będą z wami bardzo długo, nawet jeżeli jesteście w grze. To jest dobre w momencie, kiedy chcecie zrobić sobie jakieś mutacje, tam siedzieć w grze, na przykład teraz pada deszcz. Czyli tak, mamy 50% grow speed, ale mamy też wet fruit chance, czyli mamy szansę na to, że będą wet, no i możemy już to robić od razu i możemy od razu wyrastać naszą roślinkę, doglądać jej, jak ona wygląda, na przykład na Master Sprinklerze wam to pokażę. No więc słuchajcie, zaczynamy naszą metodę, ale zanim jeszcze metoda, no to aktualnie trwa losowanie, które odbędzie się za 3 dni, więc do 3 dni macie czas, żeby wbić na Discord Żabki Mereza, na nasz Discordzik i tam wziąć sobie udział na kanale losowania YouTube. Żeby mieć dostęp, trzeba troszkę popisać na serwerze, wbić piąty poziom, na kanale boty możecie sobie wpisać, chyba tam jest dollar level komenda i wtedy sprawdzacie, jaki macie level. Piąty wystarczy, jest dla was, po prostu rakuna oddaję. Ktoś jeden z was, słuchajcie, jedna osóbka dostanie darmowego, totalnie darmowego rakuna, także myślę, że warto. Tutaj oczywiście jest mój na 44 poziomie, nie, nie oddaję swojego, to jest mój drugi rakun, także widzowie, tego rakuna możecie zdobyć, bo normalnie go już się nie da zdobyć, tylko z trade'a. Także można go zdobyć z trade'a, ewentualnie ode mnie z losowania, albo link macie w opisie, żeby go sobie ogarnąć, więc słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiejszą metodę, jak to wygląda, jak to działa, słuchajcie, znalazłem to generalnie na TikToczku, no i wygląda to tak, że mamy te sprinklery, mamy Basic Sprinklera, mamy Advanced Sprinklera oraz Godly, Master, nieważne, jakikolwiek będzie działał. I jak to w ogóle działa, już wam mówię. Mamy te sprinklery, no i bierzemy sobie takiego ziomeczka, patrzcie, on się nazywa żółwik i dosłownie tym żółwiem możecie to tak zbagować, sobie wyrzućmy tego rakuna na razie, mamy żółwika, nie? I to działa bardzo prosto, już wam pokazuję. Mamy tego żółwika i po prostu go stawiamy, ale jeszcze nie teraz, słuchajcie, bo robimy to tak. Wybierzmy sobie w ogóle roślinkę, którą będziemy tutaj wzmacniali naszym sprinklerem. I niech to będzie na przykład, no nie wiem, tak myślałem, czy sunflowera, czy może w ogóle nie pokazywałem wam ostatnio takie kakao mi duże tutaj. Patrzcie, jakie wyrosło, gościu, patrz to. Kakao pollinated frozen, patrzcie, no 7 kilo to nie, ale tutaj zaraz wam pokażę, 27 kilo, jakie potężne, albo tutaj, patrzcie to, 41 kilo, no przecież to jest szalone. Ja już sobie to w ogóle zbiorę, bo tak naprawdę wiecie, po co ma to tutaj stać.
Wolę już zebrać, wiem, że mógłbym więcej mutacji ogarnąć, ale już wiecie, dobra, nieważne, po prostu sobie to sprzedamy i zobaczmy, za ile to wszystko pójdzie. Uwaga, za 12 milionów. Jak chcecie znać jakieś triki, taktyki, to dlatego polecam subować, bo często daję jakieś różne sposoby. Ostatnio było dużo sposobów na miliardy, szekli, także widzowie, jest do dyspozycji Merezik, można subować i naprawdę ogarniać najlepsze taktyki zawsze. I uwaga, żeby to zrobić, widzowie, jak w ogóle to działa, już wam tłumaczę dokładnie. Mamy na przykład taki basic sprinkler, go mi nie szkoda, także postawmy go i patrzcie to. Normalnie się odlicza czas, jak jesteście w grze, to się odlicza, jak jesteście offline, to nie, ale nam zależy na tym, żeby być w grze, sprawdzać, co się dzieje, mieć tutaj kontrolę, grać w event i tak dalej. No i chcecie sobie tutaj ten czas po prostu, no, sprawić, że będzie dłuższy, bo generalnie basic sprinkler ma 5 minut. I teraz tak, bierzecie tego tutelka i bierzecie sobie, no najlepiej to wszystko wyrzucić, nie trzeba, ale ja sobie wyrzucę na jedyneczkę i słuchajcie tak, generalnie jak postawimy, to zobaczcie, co robi żółwik, już wam pokazuję. To wygląda tak, na razie nic się nie dzieje, nie? Niby dalej odlicza, ale uwaga, zobaczcie, ten tutelek robi tak, tak mówię, lubię mówić tutelek, więc tutelek robi tak, że ma 20% dłuższy cooldown właśnie na sprinklerach, znaczy wydłuża czas działania sprinklerów o 20,21%. I to działa tak, że okej, to wydłuża, spoko, działa niby, ale słuchajcie, można to zrobić lepiej. Czyli tak, otwieramy sobie to menu i teraz uwaga, musicie spamować. Czyli dajemy pick up, stawiamy go, dajemy pick up i znowu go stawiamy i tak w sumie cały czas. Można też tutaj makro sobie ustawić, żeby wam tak porobiło naprawdę ile tylko się da razy. Najlepiej tak z kilkadziesiąt. Na stronie Bloxboom możecie kupić zwierzaki i inne itemy do gier na Robloxie. Z kodem ŻABA macie 10% zniżki na cały koszyk, na przykład przy 4 peciszkach w Grow a Garden, to jak widzicie spory rabat. Strona działa od dawna, wszystko obsługuje bot, więc jest pełna automatyzacja. Po opłacie dodajecie go do znajomych i odbieracie itemki na serwerze, gwarancja przedmiotów albo zwrot. Link w opisie. Dobra widzowie, jednak troszeczkę przycinam filmik. Generalnie chodzi o to, że ten basic sprinkler, jak widzicie, nie działa. I teraz powiem wam dlaczego, to też jest ważne. Zapamiętajcie to, bo tego nie zauważyłem, a faktycznie w tym glitchu wtedy no to nie działa. I zobaczcie tego Advanced Sprinklera, widzicie go? 4 minuty 36 sekund przez naprawdę dużo sekund, bo tak naprawdę nie odlicza, frizuje się, to jest właśnie ten glitch. Frizuje się i zobaczcie, dopiero spada i znowu się frizuje. I im więcej razy postawicie tego żółwia, to tym więcej czasu sobie zaskarbicie właśnie na tym frizie, dlatego tutaj sprinklera. I dlaczego on teraz działa, a ten basic nie działał? No dlatego, że po prostu nie postawiłem go przy żadnej roślince. Czyli musi być przy jakichś seedsach, przy jakichś roślinach, żeby w ogóle działało właśnie to całe, słuchajcie, ta cała metoda. Żeby ona działała, żeby to wszystko śmigało, to musicie mieć sprinkler obok czegoś, więc tak, generalnie widzowie, jak już mamy ten tutaj, to nieważne, ale weźmy sobie tak, weźmy sobie trowel, weźmy sobie, słuchajcie, chyba że mamy jakieś seedy generalnie do zrobienia, bamboo, flower seed pack, no to możemy otworzyć w ogóle.
Kaktus, mamy kaktusa, foxglove, lilaka mamy. W sumie wiecie co, można by tutaj tego lilaka tak poposadzać, ale nie, dobra, weźmy coś, co już mamy i tyle. Pokażę wam, jak to wygląda. Więc tak, weźmy sobie może tutaj, co by było takie fajne, żeby to sprawdzić. Wydaje mi się, że najlepiej chyba peperki. Weźmy peperki, dobra, weźmiemy sobie papryczki i zobaczymy, jak to zadziała. Czy będą duże papryczki, czy nie, widzowie? No zakładam, że będą. Najlepiej by było wziąć moonmelona. Weźmy może też jednego moonmelona, czemu nie? Tylko te moonmelony już tu mam w dużej ilości. Nie mogę tego ruszyć, no tak, mam ich pełno, patrzcie, co tu się zrobiło. To jest właśnie metoda też z kolejnego, poprzedniego jednego z moich filmów, także zachęcam do oglądania, bo naprawdę robimy różne szalone rzeczy. Tylko tak, to skolektujemy i czy ja mogę teraz to przenieść jakoś? Stary, przenieść coś, cokolwiek. Proszę, jakiegoś moonmelonika, no nie, no widzowie, nie da się przenieść. Dobra, to nawet zbiorę specjalnie dla was, żeby wam pokazać, jak te sprinklerki oddają właśnie na tym turtelku. Uwaga, wszystko zbieramy i patrzcie, mamy tutaj ładnie. No i teraz bierzemy te melony. I słuchajcie, tak naprawdę te meloniki czy przenosimy? A nie, możemy nawet zostawić, możemy zrobić też tutaj sprinklery. Wiem, rozwalam wszystko i daję te sprinklery totalnie randomowo. Tu mamy kolejny w ogóle, przypadkiem postawiłem, ale jak widzicie, frizuje się. Frizuje się, naprawdę to działa. 4,27, 4 minuty 27 sekund. No tyle to by na pewno nie trwało. Także turtelek jest troszeczkę, nasz turtelek zbugowany. I teraz tak, weźmy sobie na te peperki może na początek. Zbierzemy sobie też peperki, proszę bardzo, zbieramy, zbieramy. Zrobimy sprinklery osobno, żeby wam to dokładnie pokazać, że to naprawdę działa. I tutaj na przykład damy Godly Sprinklera, nawet takiego zużyję. I uwaga widzowie, to nie jest żart, on teraz tutaj normalnie odlicza, ale uwaga, kładziemy żółwika, podnosimy żółwika, kładziemy żółwika, podnosimy żółwika, <laughs> kładziemy żółwika i im więcej razy zrobicie, tym więcej ten freeze będzie trwał, czyli więcej freezoluszek czasu będzie trwał, nie? Więc to po prostu im więcej postawicie, najlepiej makro odpalić albo siedzieć tak chociaż z nawet 50 razy postawić, to zobaczcie, ten czas się zatrzymuje. No dobra, tu się nie zatrzymuje, no to muszę jakoś inaczej to zrobić. No widzę, że ta metoda nie do końca jest taka, wiecie, taka piękna, że tak powiem. Może bardziej chodzić o to, że te sprinklery, które tutaj, wiecie, mają dużo obok siebie, to po prostu to działa. Ewentualnie może też chodzi o to, patrzcie, ten tutaj nie chce, nie? Ale gdybyśmy dali, może potrzeba więcej roślinek. To też nie jest w sumie głupie. Czekajcie, sprawdzimy. Właśnie z wami chcę to tutaj przetestować, bo wiem, że ten glitch działa, no bo jak widzicie działa, tu się frizuje, a tu odlicza, nie? Nie wiem, dlaczego ten Godly odlicza, może tylko Advance działa, chociaż czekajcie, zobaczymy. Dajmy tutaj sobie tego Godly, albo może jeszcze wokół tych drzewek, bo może drzewka sprawiają, że to jakoś bardziej działa. Czekajcie, dajmy sobie obok jeszcze drzewka, żeby tak tutaj, no przypadkiem się, wiecie, obok tych meloników zahaczyło. No i zobaczymy, odkryjemy to razem na odcineczku przy okazji, bo wiecie, jak glitcha znam, on działa, jak widzicie, po prostu działa. Frizuje czas i faktycznie mamy dłużej sprinklery, ale nie jest to takie łatwe do zrobienia. I uwaga, dajemy kolejny Godly I dajmy tak, Godly, dajmy Advanced i dajmy Basicowy. I zobaczmy, czy kładzenie tego tutelka cokolwiek da na jakikolwiek. Uwaga, dajemy, widzowie, no halo, gdzie mój turtelek? No i się schował, widzowie, to jest właśnie najgorsze, że on czasami się tutaj głupio schowa i go nie ma, nie? Więc tutaj tak, turtle mamy? No nie mamy. No nie ma ziomka, no schowali mi mojego żółwia, halo, gdzie jest żółw? Dobra, no teraz żółwia nie znajdę, nie? Cudownie, cudownie, widzowie. Czy się frizuje już teraz, czy nie? Tutaj mamy tak, 4,41 basic, no powoli to nie idzie jakoś mega. Dobra, zobaczmy tego Godly może tutaj, bo wydaje mi się, że może być tak, że tylko działa to na Advanced. Jeżeli tak, no to okej, zawsze coś. Nie no, tutaj patrzcie, tutelka nie mam, no zabrali mi... No co się dzieje? No gdzie jest mój żółw? Dobra, widzowie, odkryłem kolejną rzecz. Nie chodzi o to, że po prostu one tutaj źle są postawione. Mam kolejne tutaj, słuchajcie, Detektyw Merez, udało się tutaj rozwiązać zagadkę. Teraz już działa, słuchajcie. Teraz możemy stawiać, także sprawdzajcie, czy wam się czas zatrzyma po pierwszym, drugim spikowaniu żółwika, postawieniu dwa razy, trzy razy żółwia i sprawdźcie, czy wam działają sprinklery, czy faktycznie łapią tego freeza. Jeżeli nie, to po prostu relognijcie się, wbijcie ponownie do gierki i zobaczcie to. Aktualnie Godly, uwaga, pokażę wam to dokładnie. Mamy Godly Sprinkler, działa tutaj? Działa, frizuje się. Ten Basic frizuje się, 3,56 i stoi, widzicie? Więc dłużej o wiele macie te sprinklery i im więcej razy postawicie żółwia, tym dłużej te sprinklery będą działać. Tak samo Master Sprinkler, czyli najlepszy i tak dalej, i tak dalej. Ja teraz sobie, słuchajcie, poustawiam tego żółwia ile tylko się da i zobaczymy, jak długo będą mi stały te wszystkie sprinklery. Tylko tak, no pamiętajcie, żeby się relogować, jeżeli wam to nie łapie, bo ten freeze czasami się nie łapie, jak widzicie, ale teraz już chyba powinien. Uwaga, tutaj mamy Godly Sprinklera, no i minuta 32. Nie, ten cały czas leci. Dobra, coś tutaj nie gra. Wygląda na to, że chyba trzeba postawić koło jakichś drzewek albo koło większej ilości roślinek, może coś takiego. Zobaczmy może, słuchajcie, jak damy trowel, okej. Ja wam tutaj, wiecie, wszystko od razu pogromcy mitów, nie? Robimy przy okazji pogromców mitów. I tak, dajemy sobie drzewko. I czy jak postawię tu drzewko, to nagle ten sprinkler się ogarnie? Okej. Minuta, nie no, dalej leci. Dodajmy tutelka teraz, zobaczmy. Ewentualnie może nie każdy sprinkler się na to łapie i niekiedy może wam nie zadziałać ta metoda, ale jak zadziała, to już wtedy stawiacie ciągle tutelka i tak naprawdę żółwiczkiem sobie ogarniacie całą giereczkę, nie? No taka prawda. I tak, zobaczmy, może postawmy go. Minuta, dwie, no tutaj nic nie mogę tego zatrzymać. O, no w sumie tak jakby nie do końca. Najbardziej to działa tutaj, patrzcie. Faktycznie to działa, macie porównanie nawet 3,36, także wydaje mi się, żeby to dobrze zrobić, to musi to dobrze załapać, więc musimy po prostu wychodzić z gry do momentu, aż zaczną te sprinklery się frizować i wtedy dopiero tego żółwika ciągle stawiać, zabierać, pikować, wiecie. Po prostu najpierw zobaczyć, czy faktycznie sfrizowało, jeżeli nie, to się relogujecie i najlepiej robić to na koło siebie postawionych sprinklerach, no maksymalnie po jednym z każdego zestawu, nie? Tak mi się wydaje. Także taka, wiecie, troszkę zabawa, tacy troszkę pogromcy mitów w Grow a Garden. Mam nadzieję, że takie odcinki też wam się podobają, bo wiecie, no szukam takich rzeczy i w sumie ciekawa sprawa z tym frizowaniem, także może ktoś to wykorzysta sobie, czemu nie? Jak macie tutaj żółwika, to jak najbardziej, jak widzicie, działa, naprawdę działa. Basic tutaj stoi, Godly stoi i możecie spokojnie zbierać sobie, wiecie, roślinki tutaj, znaczy owocki. Patrzcie, zbieram sobie, zbieram, bo zaraz wyrosną kolejne ogromne, dlatego że mamy tutaj sprinklerów naładowane dużo, także wiecie, no to jest mega spoko moim zdaniem. Można też tutaj koneweczką podlać, nie wiem, czy to coś daje dokładnie. Możemy sobie zarzucić tak po prostu, nie? Możemy sobie wziąć watering can, jak macie za dużo, widzowie, no to sobie bierzecie i jak macie za dużo, to sobie pyk, podlewamy tutaj i dajemy tutelka, żeby cały czas tutaj oczywiście zamulać, frizować, frizować, widzowie, to odliczanie, wiadomo, zamulać giereczkę, tak troszeczkę, no i dobra, pick up i cały czas stawiamy, nie? I właśnie to tak działa, także macie to dosłownie na filmie, działa. Oczywiście, że działa, tylko troszkę jest pobugowane, no bo to jest bug, to wiecie, to sam jest zbugowany, czasami ciężko to zrobić, ale da się, jak widzicie, się da. Czy ten tutaj załapał? Bo chyba załapał. O, nie, jednak nie załapał. Dobra, to ten troszeczkę się nie umie bawić, wiecie? Ten Godly Sprinkler faktycznie troszkę dłużej stoi, ale nie na tyle jak tamte. Patrzcie, już nie ma go, także no w tym wypadku to troszkę mi to nie wyszło, ale tutaj zbieram te owocki, ale wiecie, to nie ma znaczenia. Nic nie stracę, nie? I tak mam dużo szekli. Mamy 3,25, tak, ten działa, te też tutaj działają, także widzowie, taka oto metoda. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeszcze na koniec sprzedamy sobie to wszystko, co tutaj przypadkiem zebraliśmy. Także proszę bardzo, żółwik zarobił mi 1 bilion. Proszę bardzo, da się, da się. No tak naprawdę te melony, wiecie? Bo melony miałem gold i tak dalej, bo mam Dragonfly'a. Dragonfly'a też mega się opłaca mieć, widzowie, naprawdę mega potężny. Tutaj patrzcie, już meloniki rosną, no jeszcze nie rosną, ale mamy dużo czasu, mamy sfrizowane sprinklery, także na pewno dłużej podziałają. Ale tak, widzowie, jeżeli postawicie wiele razy tego tutaj żółwika, co miałem zrobić, ale w sumie i tak już znacie zasadę działania, to już nie będę wam tutaj, wiecie, marudził, nikt by tyle czasu odcinka nie oglądał, wiadomo, także taka oto metoda, stawiacie ciągle tutelka, jak wam działają te sprinklery, ten tutaj też działa, patrzcie, też się załapał i też jest frizowany, także mega fajna sprawa, myślę, że taki ciekawy glitch, mam nadzieję, że tego nie znaliście, że was tutaj czymś zaskoczyłem. Zostawcie za to łapeczkę w górę, subika, żeby być na bieżąco ze wszystkim, widzowie, czekamy na update, oczywiście update za dzień i 15 godzin, mega fajnie i tutelek, widzowie, was tutaj pozdrawia, który właśnie mi zniknął. Okej, mamy go, także papatki od żółwika, siemano.